O nie!
Ja
Co to jest?
To jest?
To jest Halloween.
Te nóżki fajne.
No nie, jakieś małe to chyba dziecko.
Ej, ta głowa świetna.
O, fajne.
Kurczę, co to miało związek z dziećmi? Jak połowa to by...
No dzieci się bawią.
No tylko połowa tam tych produktów było tak naprawdę takich bardziej ozdób.
Ej, dobra, ale nie, wyceńmy to.
Może uśrednijmy.
Dobra, lećmy, uśrednijmy.
No to ile? Pięć dych?
Nawet siedem dych ten.
No, policz może te pięć dyszek.
osiemdziesiąt razy pięć dych, cztery, cztery tysiące.
No to przesadziłeś.
Łukasz, by wyjść na zero, musi jeszcze odrobić trzy tysiące czterysta złotych.
O, tu już jest więcej.
O nie. O, o, jakie ładne to właśnie, śliczne, co to jest?
O.
Petardunia. Super, marzyłem o tym.
Otwieramy drugą paletę, a tam rzeczy typowo pod dziecko.
No trochę takie załamanie.
Taki miszmasz.
No, taki
Wszystko i w sumie nic.
Dobra, słuchajcie, Baby Bottle Warmer do podgrzewania wody, tak?
I katalogowo sto siedemdziesiąt jeden.
No to stówka. Co to jest, do kawy? Dla dzieci?
Ta, zabawka dla do kawy.
Stówka?
No, dawaj, stówka.
Niania, sto pięćdziesiąt.
Tak, i ma... No, dwieście czterdzieści dziewięć sprzedają, ale mamy kilka sztuk tego.
No dwieście czterdzieści nowa.
Osiem na ten moment, osiem.
osiem razy sto pięćdziesiąt, tysiąc dwieście, Pawciu.
No nie oszukujemy się, ile jest tych niani elektronicznych na rynku. Już praktycznie co drugi dom ma takie nianie elektryczne w domu albo kiedyś używał. No to jest po prostu już tego prze-, przesyt.
Podgrzewacz.
Podgrzewać ile?
To za trzydzieści.
pięćdziesiąt złotych?
Nie, trzy dychy
trzydzieści.
Trzy dyszki?
No, bez
miałyśmy je przecież.
Trzy dyszki.
opakowania, bez niczego.
Wiadomo, że to są rzeczy potrzebne, tylko najgorsze jest w tym wszystkim to, że one są pootwierane. Widać, że były już używane. No to tak, wyczyść, sprawdź, czy to działa.
Tu masz do wóz...
Tu masz takie poncho.
Nie, to jest do wózeczka.
A, do wózeczka.
Fotelika, nie?
Do fotelika bardziej.
To ile to? trzydzieści złotych?
No.
To nie jest mój towar.
Chciałeś dziecko.
Ale ja troszeczkę w innej, w, w, w innej wersji, bo ja bardziej zabawkowej.
trzydzieści złotych pojemnik na mleko pewnie.
Tam było mydło i powidło. Wszystko związane typowo z takimi bardziej narodzinami dziecka.
Projektor nocny.
I on chyba szumi od razu, nie wiem.
Szumiący, grający.
Siedem dyszek.
Tak tanio?
No nie wiem, no może za więcej, nie? Ja ci mówię, jak ja bym zrobił.
Ty bardziej masz.
No okej, siedem dyszek, niech będzie. Sterylizatory ile? Macie doświadczenie w tej kwestii, bo ja nie?
Tak.
Ja miałem coś podobnego na cztery butelki na raz, nie?
No.
Mm, ile dał?
Sprzedałem osiemdziesiąt pięć złotych, takie coś.
Ale on jest na jedną?
O, tak mało, tak?
No.
Dobra, stówę.
Nie mam z tym jakoś za bardzo wspól- wspólnego, dlatego nawet ciężko mi było to wyceniać.
Od tego momentu zarabiasz.
No dobra.
Czyli co, zadowolony jesteś?
No nie do końca, ale spoko.
Ale jeszcze masz pół palety, może tam jeszcze jakieś skarby się kryją, tak?
Tak. No.
To jest ten skarb, słodziutki, różowiutki, pięćdziesiąt złotych.
To jest pierwszy skarb za pięć dych.
Czyli zestaw prezentowy dla niemowlaka.
Spoglądałem na Łukasza, no miał bardzo nietęgą tą minę. Myślał, że będą jakieś zabawki firmowe, coś takiego, a tu się okazało taką małą, małą wtopką dla mnie.
Każdy produkt jest inny, muszę wszystko sprawdzić i wystawić.
No.
Dla mnie to jest kupę roboty.
Wolisz wielosztuki.
Tak, wolałbym wielosztuki.
No, dobrze, że nie my. Dobrze, Jezu, dziękuję. Dziękuję, że to nie my, bo nie wyobrażam sobie, jak to siedzimy i sprawdzamy.
Biznes paletowy do łatwych nie należy. I żeby dobrze zarobić, trzeba się napracować.
Robot jest kozacki, sto pięćdziesiąt.
On jest fajny, tylko zależy, jaki język ma.
Tak. Nie mamy baterii, ale to jest fajne.
Chciałbym, żeby miał polski.
Za sto pięćdziesiąt złotych jest wyceniony i też musi sprawdzić, bo tak prawdę mówiąc, Ta zabawki są droższe.
Słuchajcie, a, a to,
O, to jest
O.
to jest stolik do jedzenia.
Nie, to będzie mała wanienka.
Nie, to nie jest.
Nie, to, to jest przewijak.
Wanienka!
Nie, wanienka, kochanie.
Nie, wanienka!
Tak.
Daj stówkę.
Kolejne akcesoria dla dzieci, takie jak butelki, podgrzewacze czy gryzaki, dały prawie dwa tysiące czterysta złotych.
Paweł, ja bym chciał poznać wynik.
To masz dziesięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia złotych.
Nie, no słuchajcie, no nie jestem właśnie niezadowolony, po prostu martwi mnie ta robota, bo wiem, ile to będzie roboty i to tylko tyle, nie?
Powiedzieć ci coś?
No.
Nie graj już nigdy w kamień nożyce. <laughs>
Jakbyśmy wygrały tą paletę, też byśmy nie miały banana na twarzy, tak?
Przy pierwszej palecie z Halloween to byśmy mieli mega zabawę pewnie na magazynie, ale później z trzy dni byśmy płakali nad resztą.